W obliczu rosnących obaw związanych ze zmianami klimatycznymi i ich wpływem na naszą planetę, coraz większą uwagę poświęca się poszukiwaniu innowacyjnych rozwiązań, które mogą pomóc w ograniczeniu emisji dwutlenku węgla. W tym kontekście sztuczna inteligencja, A I, staje się kluczowym narzędziem, które może przyczynić się do zwiększenia efektywności energetycznej i tym samym zmniejszenia emisji C O dwa. W miarę jak technologia A I rozwija się w zawrotnym tempie, jej potencjał w zakresie optymalizacji zużycia energii staje się coraz bardziej widoczny. Jednym z głównych obszarów, w których A I może przyczynić się do redukcji emisji, jest zarządzanie zużyciem energii w budynkach. Budynki odpowiadają za znaczną część globalnego zużycia energii, a co za tym idzie, emisji C O dwa. Dzięki zastosowaniu inteligentnych systemów zarządzania energią, które wykorzystują algorytmy A I, możliwe jest monitorowanie i optymalizacja zużycia energii w czasie rzeczywistym. Takie systemy mogą automatycznie dostosowywać oświetlenie, ogrzewanie i klimatyzację w zależności od obecności ludzi, pory dnia czy warunków pogodowych, co prowadzi do znacznych oszczędności energetycznych. Przechodząc do sektora przemysłowego, A I odgrywa kluczową rolę w optymalizacji procesów produkcyjnych. Dzięki analizie dużych zbiorów danych, algorytmy A I mogą identyfikować obszary, w których dochodzi do marnotrawstwa energii oraz proponować rozwiązania mające na celu zwiększenie efektywności. Na przykład w przemyśle ciężkim, takim jak produkcja stali czy cementu, A I może pomóc w optymalizacji procesów spalania, co prowadzi do zmniejszenia zużycia paliw kopalnych i emisji C O dwa. Ponadto A I może wspierać rozwój nowych materiałów i technologii, które są bardziej przyjazne dla środowiska. Kolejnym istotnym obszarem, w którym A I może przyczynić się do zmniejszenia emisji C O dwa, jest transport. Inteligentne systemy zarządzania ruchem drogowym, które wykorzystują A I, mogą przyczynić się do zmniejszenia korków, a tym samym do redukcji emisji spalin. Ponadto A I odgrywa kluczową rolę w rozwoju pojazdów autonomicznych i elektrycznych, które są bardziej efektywne energetycznie i emitują mniej C O dwa w porównaniu do tradycyjnych pojazdów spalinowych. Warto również zwrócić uwagę na rolę A I w zarządzaniu sieciami energetycznymi. Inteligentne sieci energetyczne, które wykorzystują A I, mogą lepiej integrować odnawialne źródła energii, takie jak energia słoneczna czy wiatrowa, co prowadzi do zmniejszenia zależności od paliw kopalnych. A I może również pomóc w prognozowaniu zapotrzebowania na energię, co pozwala na bardziej efektywne zarządzanie jej produkcją i dystrybucją.
Podsumowując, sztuczna inteligencja ma ogromny potencjał w zakresie zwiększania efektywności energetycznej i redukcji emisji C O dwa. Jej zastosowanie w różnych sektorach gospodarki może przyczynić się do znacznego zmniejszenia naszego śladu węglowego. Jednak aby w pełni wykorzystać możliwości, jakie oferuje A I, konieczne jest dalsze inwestowanie w badania i rozwój tej technologii oraz promowanie jej wdrażania na szeroką skalę. W ten sposób A I może stać się jednym z kluczowych narzędzi w walce o ochronę naszej planety.